Siema, witam Was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was test takich akcesoriów offroadowo-wyprawowych, które możecie znaleźć na chińskich stronach typu AliExpress czy też Temu. Będą to raczej takie drobniejsze akcesoria, które się mogą przydać w terenie. Jeżeli ktoś jest ciekawy, co Chińczycy produkują, jakiej to jest jakości i czy to rzeczywiście ma sens, to zapraszam Was do zobaczenia tego materiału. Jeżeli jeszcze nie widziałeś innych moich filmów, to również do nich odsyłam. A teraz co? Lecimy już z testami. Dobra, na początek takie proste, ale przydatne w terenie urządzenie, które pozwoli Wam sprawdzić, jakie macie ciśnienie aktualnie w oponach. Prosta sprawa, koszt czegoś takiego u Chińczyka to jest 20 zł. Działa to w następujący sposób, że po prostu sobie do wentyla możecie to urządzenie wpiąć normalną złączką i tutaj pokazuję Wam, jakie aktualnie macie ciśnienie w oponie. Zakres, on nie jest jakiś super dokładny, no ale jak za 20 zł, no to lepiej coś takiego przy sobie mieć, żeby móc kontrolować właśnie to ciśnienie w oponach. Jeżeli sobie to otworzymy, to możemy sobie upuścić tego ciśnienia. Jak sobie już troszeczkę opuścimy, możemy zobaczyć, co nam będzie pokazywało, jakie wskazanie. No bo jak wiadomo, w terenie raczej jeździmy na niższym ciśnieniu niż ja zdecydowanie teraz mam, więc takie proste urządzenie, a naprawdę ułatwia sprawę w terenie. Dobra, kolejna rzecz to jest taki mały kompresorek, który jest na akumulator. On w ogóle nie jest nigdzie podłączany gdzieś do gniazda zapalniczki, więc on będzie pompował po prostu tylko za pomocą tej baterii, którą ma. Zobaczymy tak naprawdę, czy to ma sens, ale fajna rzecz jest taka, że ten kompresor naprawdę nie kosztuje dużo, bo ja dałem za niego 30 parę złotych. Przychodzi on sam tutaj, ta linka jest odkręcana, dodatkowo mamy pokrowiec, w pokrowcu jeszcze jest kabel do ładowania i różne przejściówki, no bo tym kompresorem można sobie również ładować czy też jakiś rower, piłkę i tak dalej. Raczej będzie to rzecz do tak awaryjnie, jeżeli coś się wydarzy w terenie, no bo do pompowania kół raczej to jest z takiego standardowego, szybkiego, no to to jest raczej za małe urządzenie. Ale zaraz sobie sprawdzimy, jak sobie to działa. Włączamy go naciskając przycisk na środku. No i mamy tutaj wyświetlacz, który nam pokazuje, jak dużo mamy baterii. Możemy sobie zmieniać tryby, czy co dokładnie chcemy napompować. Tutaj plusem i minusem sobie regulujemy wartości, jakie jakie chcemy mieć napompowane. Fajne jest to, że można sobie zmieniać po prostu skalę jednostek. On jak przychodzi, to początkowo jest ustawiony inaczej, ale bez problemu za pomocą tego przycisku trybów możemy sobie przejść i właśnie zmienić na nasze bary, co jest bardzo fajne, no bo tego właśnie nie byłem pewien, czy jeżeli to zamówię z Chin, to czy to będzie w naszych jednostkach. Dobra, sprawdźmy sobie, jak to sobie realnie radzi. Dobra, zobaczymy sobie w tym kole, na przykładzie tego koła, jak ta maszynka sobie radzi. Na razie mamy 0,0 w tym momencie. Ustawiłem, klikając tutaj właśnie ten przycisk na plus, żeby może zwiększymy do 2,30, bo tutaj chyba dwa bary są coś koło tego w tym kole i zobaczymy sobie po prostu, jak to działa. On teraz pokazuje 0,0. Dobra, po podłączeniu on wskazuje, że w kole mamy 2,2 bara na wyświetlaczu. Ja go odpalam i zobaczymy, w jakim czasie on dobije do 2,4, które mam tutaj ustawione. No i dobra, jak widzicie, dobił. Całkiem szybko mu to poszło. Zauważyłem już, że jedna kreska tutaj baterii spadła. Podejrzewam, że na takie całe napompowanie jednego koła o takiej mniejszej wartości taka jedna bateria starczy, więc jest to raczej gadżet taki, który może poratować w awaryjnej sytuacji, ale na pewno nie powinien służyć jako coś, czym będziecie głównie pompować swoje koła. Fajna sprawa, czasami też można nim w sumie jak się gdzieś jedzie na wyprawę dopompować czy jakiś materac, czy inna jakaś rzecz. No więc myślę, że spoko, za 30 zł jak najbardziej mogę polecić. Też no nie pracował długo, gdzieś zobaczymy na timelapsie, ile to tam dokładnie wyszło, no ale też muszę przyznać, że on się jakoś nie zagrzał w ogóle praktycznie, więc w sumie spoko. Kolejna rzecz, którą zamówiłem z AliExpress, to jest taka kucheneczka turystyczna, która przychodzi do Was w takim pudełeczku plastikowym. To się odwraca. Tutaj ona jest zasilana takimi kartuszami gazowymi, może też być bezpośrednio podłączona do butli, czyli całkiem fajna sprawa. Koszt takiej kucheneczki, no to wychodzi tak naprawdę bardzo różnie, bo takie kuchenki są już dostępne normalnie stacjonarnie u nas w sklepach. U Chińczyka na stronie będzie wiadomo troszeczkę taniej. Jest to naprawdę świetna rzecz, jeżeli jedziecie właśnie gdzieś na jakiś kamping i potrzebujecie sobie coś podgrzać. Ja tego już używam dosyć długo i nie mogę narzekać. Ona, jak ją wyciągniemy z tego pojemnika, tutaj ma regulację płomienia. Myślę, chyba około 50, jak nie mniej, złotych za to dałem i muszę naprawdę powiedzieć, że jest to rzecz godna polecenia, która się świetnie sprawdza właśnie podczas jakichś weekendowych wypadów. Można sobie naprawdę fajnie przyrządzić na tym coś do jedzenia. Jak już mowa o kuchence gazowej, to kolejna fajna rzecz, która poprawia organizację w zabudowie wyprawowej, jeżeli właśnie korzystamy z kuchenki na kartusze gazowe, to jest taki pokrowiec na właśnie kartusze. W tym dokładnie egzemplarzu mieści się 6 kartuszy. Są różne wersje dostępne na internecie na 4 i czy też na więcej niż 6. Koszt czegoś takiego jakieś dwie dychy. W różnych kolorach są dostępne. Fajnie to siedzi w półce. No i zabezpiecza nam te kartusze, one nam gdzieś nie latają, można je w bezpieczny sposób przetrzymywać. Także naprawdę, naprawdę polecam, żeby sobie zakupić również taki pokrowiec na kartusze. One są dostępne i na Temu, i na AliExpress. Świetna naprawdę opcja dla kogoś, kto lubi spędzać czas na dziko. Rzecz, która może niekoniecznie jest związana stricte z offroadem i jazdą wyprawową, ale uważam, że się może przydać, jeżeli się lubi spędzać czas nad wodą. To jest taki worek odporny na wodę. Na chińskich stronach jest mnóstwo różnych takich worków. One są dostępne w różnym litrażu, w różnych kolorystykach. Myślę, że to fajna rzecz, jeżeli się właśnie spędza czas nad wodą, bo można sobie tutaj wrzucić jakieś rzeczy i sobie na przykład popływać z tym na supie bez obawy, że was gdzieś zaleje. Jeżeli gdzieś na przykład spicie też pod namiotem, to jest to fajna sprawa. Do zestawu jest dołączony w tym akurat przypadku taki pasek, przez co można sobie to przewiesić przez ramię. No i tutaj się to po prostu zapina w ten sposób. Fajna rzecz, kosztuje to grosze, a myślę, że również może się okazać przydatną rzeczą na jakichś wyprawach offroadowych. Ja w swoim samochodzie mam zabudowę, śpię sobie tutaj i żeby maksymalnie wykorzystać miejsce, które mam w samochodzie, to zamontowałem sobie tutaj taką siateczkę, która również jest Z Chin. Po co to jest? Można sobie tutaj bardzo fajnie przechowywać jakieś dodatkowe rzeczy. Ja osobiście tutaj sobie na przykład wożę poduszki, śpiwór. Kiedy korzystam z zabudowy, no to on mi się tutaj po prostu nie wala. Po prostu można sobie tutaj fajnie to przechowywać. W codziennym użytkowaniu to w ogóle nie przeszkadza. Montuje się tutaj na takich paskach właśnie za rączki, które mamy. No i co? Fajna, prosta rzecz, kosztuje z 20 zł, a znacząco może poprawić Waszą po prostu organizację w samochodzie wyprawowym. Czy jest to wykonane porządnie? No, mogło być lepiej. Podejrzewam, że to się po czasie poniszczy, ta siateczka popęka, ale jak za te pieniądze to jest naprawdę fajna rzecz, którą mogę polecić. Kolejna rzecz z Chin, która pozwoli Wam lepiej zadbać o organizację w Waszym samochodzie offroadowym, to są takie nakładki tutaj na górę od tego tutaj dekielka, który chroni gdzieś przed słońcem. Montowane jest to na takie paski. Tutaj się to ściąga. No i możecie sobie tutaj przechowywać różne drobiazgi. Ja jeszcze tutaj dużo rzeczy nie mam, jakiś tam długopis, otwieracz i tak dalej, ale tutaj można sobie więcej rzeczy napchać. Można tutaj jest rzep, można sobie coś poprzyczepiać, także naprawdę, naprawdę spoko. Mam to z dwóch stron. Też fajna rzecz, to tutaj można sobie, może nie dokumenty, bo akurat myślę troszeczkę nie jest to najlepsze miejsce do ich trzymania, ale sobie jakieś właśnie rzeczy też powkładać. 10 zł to kosztuje, a naprawdę się przydaje, kiedy się dużo jeździ samochodem. Często tego miejsca brakuje już, a to fajnie po prostu poszerza całość. Dobra, na koniec taka śmieszny rozdzielacz na gniazdo zapalniczki od Chińczyka. To nie jest jakiś taki bardzo, bardzo najtańszy, co tam oferują. On kosztował 30 kilka złotych. Tutaj ma dużo właśnie takich rozdzielaczy, żeby można sobie podłączyć więcej rzeczy. Tutaj są gniazda USB, zarówno typ A, jak i C. Także fajnie. Ja sobie jeszcze tego nie zamontowałem, chcę to zamontować sobie z tyłu przy zabudowie, żeby sobie tam coś podładowywać, w razie czego. Ciężko mi jest wypowiedzieć się na temat tego, jakie tutaj są spadki i jak to sobie radzi z ładowaniem, bo jeszcze tego w boju nie sprawdziłem. Jak sobie to podłączymy teraz do gniazda zapalniczki, to właśnie powinno nam wyświetlać, jakie mamy napięcie w samochodzie, co jest całkiem spoko, no bo możemy sobie kontrolować po prostu to, czy nam się akumulator nie rozładuje. Dodatkowo te gniazda USB są podświetlane, więc po ciemku bez problemu sobie namierzycie te gniazdka i po prostu będziecie mogli podłączyć sobie rzecz do ładowania. Jest przycisk włącz, wyłącz, jak sobie to wyłączymy, to on się po prostu całkowicie odcina i nie będzie nam zżerał energii z akumulatora. Na razie w ogóle nie korzystałem z tych podłączeń tutaj dodatkowych na gniazda zapalniczki. Jeżeli chodzi o ładowanie, no wszystko działa, nie jest to jakoś super szybkie, ale całkiem spoko sprawa. Tutaj możecie sobie zobaczyć też, jakie Chińczycy tutaj podają dane tego urządzenia. Jak to jest zgodne z prawdą, ciężko jest to po prostu sprawdzić. Ja też już od jakiegoś czasu używam w samochodzie tutaj z przodu takiego rozdzielacza też zakupionego u Chińczyka za parę groszy. Też pokazuje napięcie, jak widzicie, ono się pokrywa z tym, co pokazywało tamto urządzenie, więc myślę, że jest to nawet legitne. Tutaj dużo jest tych wejść, wyjść, można sobie fajnie podładować różne urządzenia, no ale trzeba pamiętać, że jest to jednak elektronika chińska i za grosze spełnia swoje zadanie, ale <clears throat> trzeba z tym troszeczkę uważać, żeby też gdzieś tego nie przeciążyć. Podejrzewam, że jakichś mocniejszych ładowarek, ładowania mocniejszego Wam to po prostu nie obsłuży. Dobra, i to by było na tyle w tym filmie, w którym pokazywałem Wam takie naprawdę drobne gadżety, które ze sobą zabieram, jak jadę w teren czy gdzieś na jakąś wyprawę. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli chcecie zobaczyć test typowo offroadowych gadżetów z Chin, to dajcie znać w komentarzach, a postaram się dla Was coś takiego przygotować. Jeżeli nie widzieliście innych moich filmów, to również zapraszam do ich zobaczenia. Dzięki za oglądanie.